Z tej strony Polski Ferdziu i chciałem wam tylko zapowiedzieć, że ten filmik będzie bardzo krótki, ponieważ tylko chcę zapowiedzieć serię i tam na końcu pokażę coś tam do mojego widza. Dobra, zacznijmy temat. Yy... Na razie na-, będę nagrywał z pierwszy odcinek z G T A San Andreas. Uznałem, że G T A San Andreas, bo kiedyś grałem, bardzo mi się spodobało, więc będzie G T A San Andreas. Tak, dobra, będzie G T A San Andreas, na pewno będzie dobra. Yy, zacznijmy... Hmm, od czego tu zacząć? Czekajcie, pomyślą. O, zacznijmy tak. Hmm. Będzie różnie, raz będę wrzucał G T A, raz Minecrafta, więc... O, yy, i teraz mam tą sprawę właśnie do mojego widza, tak? Ten widz się nazywa Dawid Fus. I on miał takie pytanie, jak ja robię ramkę. Więc ja mu to pokażę i zrobię takie krótkie cięcie, ok? To do zobaczenia za chwilę. Po krótkim cięciu i chciałem teraz wam pokazać, jak zrobić ramkę, ale ja pokażę swój program. Nie wiem, jaki wy macie, ja pokażę swój. Więc wchodzimy na, nas, na mój program. Możecie sobie ściągnąć go, jak chcecie. Tutaj sobie przygotowałem dwa filmiki. Ten wrzucam tutaj, tak. A ten, ten, ten wrzucamy, wrzucamy, gdzie go wrzucić? Tutaj wrzucamy na przykład. O, wciskamy na niego. Pomniejszamy go, albo nie wiem, powiększamy, jak, jak wy wolicie. Dajecie w jaki chcecie róg, ja daję zawsze w prawy. Czy to jest maska, to są różne te ramki, ale to są takie, to nie są ramki, tu jest klatka, to są te ramki takie, tutaj mamy taką, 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 więc ja mam tą wybiorę teraz. Naciskamy, tutaj zobaczycie, jak ona będzie wyglądać, no i wciskamy OK. Tak, OK. Puszczamy filmik i widzicie, to trzeba włączyć głos, bo ja wyłączyłem, żeby nie, nie przeszkadzał wam.
A może jeszcze grają na niej? E, a
Dzięki za oglądanie. <clears throat> Dawajcie łapki w górę, suby też. Siema.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu, tupu, łupu.